Nazywam się Lidia Przybyłowicz, pochodzę z Konina, mam w tej chwili 68 lat. No i mam zainteresowania, między innymi czytanie. Najważniejsze, bez czytania dla mnie nie ma życia. Choruję na chorobę Parkinsona. No i jeszcze mam wiele innych schorzeń, może wymienię takie najważniejsze to tarczyca. No, lekarz wspaniały jest i zawsze mnie uspokajał, zresztą dzisiaj też. No i wszyscy, tutaj cały personel jest bardzo miły, sympatyczny i no chciałoby się, żeby wszędzie tacy byli ludzie. Tylko naświetlanie trwało 65 minut w bardzo przyjemnej atmosferze, bo przyszli się zapytać, jaki kolor lubię, jaką muzyczkę lubię. Po 20 minutach to ja już spałam. No ucieszyli się wszyscy i rodzina ze mną przyjeżdża zawsze, mam pełną obstawę. Taką informację uzyskałam od lekarza, że mogę się spodziewać poprawy gdzieś po 9 do 12 miesięcy, a ja już zauważyłam tą poprawę po miesiącu. No i wystosowałam list stosowny tutaj do pana profesora, no i napisałam, że napiszę ręcznie specjalnie, żeby widział, jak piszę. Jeżeli chodzi na zakończenie już może, to chciałabym pozdrowić wszystkich. Nie znam wszystkich z nazwiska, z imienia, ale nie wymieniając nikogo, żeby kogoś nie urazić, że kogoś pominęłam, począwszy od pani w rejestracji, skończywszy na panu profesorze Ząbku. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i życzę wszystkim sukcesów.